Jest z nami wokalista zespołu Bakshish. Gracie już ze sobą trzydzieści jeden lat. To dość długo. Jak zespół zmieniał się na podstawie tych lat? Wasze różni- różnice, co było kiedyś, jak jest dzisiaj?
Hmm, wiesz, no nie gramy z sobą trzydzieści jeden lat, bo trzydzieści jeden lat ma w ogóle cały zespół, a przez ten zespół, przez ten okres przewinęło się no, sporo osób.
Tak.
Pewnie może około ze stu.
Ojej, to...
I myślę, że najczęściej najlepiej byłoby zadać pytanie tym wszystkim, którzy, wiesz, jakby byli w tym zespole, a już nie są. <laughs> Bo oni ci mogą najciekawsze historie opowiedzieć, jak się układało. Yy, ja, wiesz co, no, nie wiem, no, można opowiadać całą historię, natomiast nie wiem, czy mamy tyle czasu, żeby trzydzieści jeden lat opowiedzieć w krótkim wywiadzie.
Myślę, że czas by się znalazł.
Jedziemy, da- jedziemy dalej z następnym pytaniem.
Więc jak wyglądały początki zespołu?
Wow, no powiem wam bardzo podobnie, jak tutaj macie. Yy, to było tak, jak Oksana już powiedziałaś, trzydzieści lat i troszeczkę temu. I tak szczerze mówiąc, to był zespół szkolny z małego miasteczka na Śląsku Opolskim, z Kluczborka. Podwórkowy zespół chłopaków, którzy mieli ambicje w dawnych czasach wyjść ze swojego miasta i akurat czuli, zakręcili się pewnym gatunkiem muzycznym. No i tak uparliśmy się, że musimy to wszystkim innym pokazać, jakby to było fajne. Nie? No okazało się, że co niektórym się to podoba, no i tak, i tak zostaliśmy już na tej scenie.
Więc może nawiązując właśnie do tej odpowiedzi, w Grodzisku też jest wiele lokalnych zespołów.
Ja będę zawsze mówił i tu wspieram i zawsze mam taki, taką, w sumie no, szkoda mieć taką satysfakcję, ale mam satysfakcję, że mojemu tacie, że tak powiem, proroctwo się nie powiodło, który powiedział, że nigdy ci się nie uda wyjść z tego miasteczka, jakim jest naprawdę Kluczbork, to jest tam, nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Dlatego zawsze będę mówił, żeby nikt nigdy nie myślał z ludzi z małych miast, że myśleli, że to ma jakikolwiek wpływ na cokolwiek.
Więc jak się wybić z takiego małego miasteczka?
W ogóle nie myśleć, że się jest z małego miasteczka. No, każdy jest z jakiejś, jakiejś przestrzeni życiowej i to nie ma, moim zdaniem, to nie ma nijakiego wpływu na to, co możesz czy czego nie możesz. No. To wszystko zależy od ciebie. No. Nie wiem, dopóki człowiek sobie nie zmysł-, nie uzmysłowi, że praktycznie no, żyje na świecie po to, żeby coś zrealizować, tak? I zrozumieć później, co chce zrealizować, jaka jest jego misja w życiu i nabrać fajnej determinacji, żeby to realizować, no to w tym momencie, wiesz, no całe, wszystkie inne problemy stają się jak gdyby takimi pobocznymi. I się dzieje. No. Fajnie złapać zoom.
A co czujesz, stojąc na scenie, widząc, że ludzie się bawią, że śpiewają kawałki danego zespołu?
Wiesz co, między, we mnie jest na scenie duże rozdarcie między y, takim egoistą i trochę snobem, który, wiecie, no jest, jest taka sytuacja, że y, stanie na scenie zaspokaja jakąś tam jakąś próżność. To jest słabe, aczkolwiek nie można się z tego w ogóle nijak inaczej. Nie chcę być na tyle hipokrytą, żeby mówić, że ja tego nie czuję satysfakcji z tego, że ludzie śpiewają moje piosenki, że pewne moje myśli, słowa dotarły i muzyka nasza dociera do, do ludzi, którzy się z tym identyfikują. Natomiast jest też, musicie pamiętać jedną rzecz, że na scenie jest się też muzykiem. I tu jest spore rozdarcie, bo człowiek cały czas jak gdyby jest w tworzeniu formy. Pewną formę, tak jak powiedziałeś, bo my mamy taki pomysł. My też za każdym <laughs> razem mamy pomysł i na próbie, i później wychodząc na scenę. Też jest cały czas realizacja pomysłu, ale cały czas się poruszamy w obrębie tworzenia jakiejś formy i zbliżania się do ideału. I to jest jak gdyby moim zdaniem coś, co powoduje, że człowiek chce to robić. Oprócz tego, no mówię, ja w pewnym momencie życia uzmysłowiłem sobie, że w moim przypadku jest to fizjologia. W ogóle granie, bycie na scenie, uczestniczenie w tym wszystkim, to jest fizjologia. Przez jakiś tam okres mm, nie uprawiania muzyki w moim życiu, on staje się okresem w ogóle bardzo ciężkim, trudnym i, i szczerze mówiąc, no nie wiem, chyba bym nie miał sensu życia, gdyby nie muza.
Czyli można powiedzieć, że muzyka jest takim właśnie przetrwaniem tego życia ziemskiego.
Znaczy dla, dla mnie, dla mnie to jest, wiesz, no tak jak powiedziałem, moja fizjologia i fizjonomia. Muzyka, nie. Wiesz, jak ja, ja na scenie czasem mam takie sytuacje, że jak słucham jakichś fajnych utworów, że czuję, jak po prostu, wiesz, dreszcze na całej, no inaczej, głupio powiedzieć, że stają mi włosy na całej głowie, wszędzie, no ale tak jest, no to te, te małe tam takie, to one stają, no.
Bakshish ma na koncie swoim już sześć płyt.
Nie liczyłem.
Tak, ja się doliczyłam sześć, mam nadzieję, że się nie mylę. Z której zespół jest najbardziej zadowolony.
Momencie tak, no najczęściej to jest, zawsze się mówi, że to najmłodsze dziecko jest najbliższe ideału.
Czyli ta z dwa tysiące dwunastego.
Forever, forever, tak, ona jest jak gdyby, no to jest nasze ostatnie dziecko, aczkolwiek no, tak gdzieś ktoś powiedział, że po czterdziestce artyści mają, tracą ten okres już płodności. No akurat w moim przypadku, akurat ja jestem, <laughs> wygadałem się tylko powiedzieć, w moim przypadku akurat to się wręcz od, zmienia. No my już w tej chwili na przykład ledwo wydaliśmy tą, już na wysokości września, października będzie singiel, który będzie już zapowiadał nową płytę.
Czyli w najbliższym czasie możemy się spodziewać.
Zresztą słyszeliście dzisiaj jedną piosenkę z tej nowej płyty, drugiej żeśmy nie zdążyli zagrać.
A czy na koncertach pojawiało, pojawiają się jakieś sytuacje, które będziecie pamiętali do końca życia? Jakieś śmieszne wtopy?
Ja ludzi uwielbiam yy, pamiętać i przede wszystkim na każdym koncercie staram się yy, jak najwięcej złapać yy, oczu.
To co utkwiło właśnie po dzisiejszym koncercie w Grodzisku?
Że?
Co utknęło w Pana pamięci i w Twojej?
Utkwiło? Hmm.
Dużo osób śpiewało piosenki, to jest fajne też z nowej płyty i to mnie, to mnie zaskoczyło. To samo właśnie, że tak powiem, wczoraj było w, w Wronkach, że wbrew pozorom nie te stare piosenki, tylko właśnie z tej, z tej nowej płyty ludzie śpiewali, co, co po części no, jest dla mnie sporą satysfakcją, bo mm, poznać piosenki przez trzydzieści lat trwania zespołu, no to jest łatwo je gdzieś tam wcisnąć, natomiast to, że mm, płyta, która miała premierę w, maju, w listopadzie, gdzieś już jest identyfikowalna, to fajne, przyjemne, miłe.
E, jakie są... Nie, o plany w sumie już pytałam, bo płyta jest w produkcji. Znaczy będzie niedługo.
Na razie dubiemy, graliśmy jedną piosenkę na koncercie, tak jak mówię, no my, praca nad płytą jest, no, no jest dość długa. No na razie jest to ten etap mm, uściśniania i ogarniania y, kompozycji piosenki całej, tekstu, aranżacji. No oczywiście nie jeszcze w studiu.
Tak, czym się <laughs> inspirujecie?
Uuu, uu, uu.
Czym się tworzycie?
No szeroko pojętą muzyką, albo jeszcze dalej szeroko pojętym życiem. No bo tu rozumiem, że chodzi ci o warstwę tekstową i warstwę muzyczną, więc no to jest, to jest właśnie mówię, no muzyk, każdy z nas też słucha różnych innych rzeczy, bo to, to, to trzeba podkreślić, że muzycznie jesteśmy czasem ludzie z różnych beczek, ale oczywiście każdy słucha też reggae.
Tak.
Natomiast no, no, część pracuje w teatrze, są jest muzykami w teatrze, no, część, no, jest to sytuacja taka dość fajna. Bakshish jest takim miejscem, gdzie ileś tam osób znajduje taką fajną swoją wypadkową, wspólną.
E, wystąpiliście w jubileuszowym odcinku Kuby Wojewódzkiego, dwusetnym. Jak wspominacie tą inicjatywę?
Jak każde inne zdarzenie. Nijak, wiesz, ja jestem bardzo opornym, wiesz, mediożercą, więc dla mnie nie jest wyjątkiem, czy ja gram w, w Grodzisku, czy u Kuby Wojewódzkiego. Wręcz wolę tu zagrać, bo tu grałem na żywo, a tam to był playback. To bardzo zwykły, brutalny, komercyjny ruch. Pójście do Kuby Wojewódzkiego. Zapytacie mnie, czy oglądam ten program? Nie.
Więc jak jesteśmy przy temacie komercji, yy...
Mam świadomość taką, że wydając płytę w dzisiejszych czasach muszę zrobić swoje <clears throat> minimalne maksimum, żeby wielu, parę osób dowiedziało się o tej płycie. Nie pójdę do programu, <laughs> żeby śpiewać cudze piosenki i, i stać się z powodu bycia w programie celebrytą, bo nie chce mi się.
yy, myślę, że bardzo dziękujemy za tą rozmowę.
Również.